Zapraszamy do gabinetu Jana Karskiego. Rozmawiamy dziś z panem Szymonem Pawlakiem, koordynatorem klubu Kuriera. I właśnie z jego inicjatywy powstaje dzisiejszy re- reportaż na temat gabinetu Jana Karskiego w, Muzeum Miasta Łodzi. Chciałbyśmy zapytać, z czyjej inicjatywy powstał gabinet Jana Karskiego?
Po pierwsze chciałem Wam bardzo podziękować za to, że przyszłyście tutaj do Muzeum Miasta Łodzi i chcecie zrealizować ten materiał. Dziękuję za to, że działacie w klubie Kuriera. Wykazałyście się dużą inicjatywą i bardzo mnie to cieszy. Ca- cały reportaż dzisiejszy o gabinecie Jana Karskiego powstaje nie z mojej inicjatywy, tylko z waszej inicjatywy, bo to wy do mnie napisałyście przecież i wy zaproponowałyście temat, jestem z niego, z tego bardzo zadowolony. Gabinet Jana Karskiego powstał na życzenie samego Jana Karskiego, tak? Czyli Jan Karski urodził się w Łodzi w tysiąc dziewięćset czternastym roku, był obywatelem naszego miasta, pod koniec swojego życia został honorowym obywatelem naszego miasta. Szczególnie właśnie pod koniec życia czuł, poczuł bliski związek z Łodzią i, i w te swoim testamencie zapisał rzeczywiście rzeczy ze swojego gabinetu właśnie do Muzeum Miasta Łodzi i dlatego tutaj on jest.
Rozumiem, że wszystkie pamiątki, które tutaj się znajdują, są oczywiście własnością Jana Karskiego. I wie pan może, która z pamiątek jest dla Jana Karskiego najważniejsza, którą najbardziej nosił w sercu?
Nie mogę tego powiedzieć ze względu na to, że nie wiem po prostu. Natomiast wszystkie rzeczywiście rzeczy, które się znajdują w tym gabinecie, pochodzą z domu Jana Karskiego, były przez niego używane. Zarówno kanapa, jak i wszystkie dyplomy pochodzą właśnie bezpośrednio z miejsca jego zamieszkania, no i tworzą specyficzną, specyficzną atmosferę rzeczywiście tego gabinetu. Ciężko mi powiedzieć, z czym był najbardziej, najbardziej związany. Wszystkie właściwie eksponaty tutaj są drogocenne, od Orderu Orła Białego, czyli najwyższego, najwyższego odznaczenia państwowego w Polsce, którym był uhonorowany Jan Karski, po flagę Stanów Zjednoczonych. On czuł się Amerykaninem, był bardzo mocno związany z tym, z tym państwem, które dało mu szansę na normalne życie i, i zrobienie kariery, kariery naukowej.
Wiemy również, że Jan Karski nie chciał wracać do swoich wspomnień ani o nich opowiadać. Czy jest Pan w stanie powiedzieć nam, co mogło spowodować tą zmianę, że po ponad trzydziestu latach milczenia zgodził się opowiedzieć swoją historię szerszej publiczności w filmie Claude'a Lanzmanna?
Shoah. Tak. Yy, wydaje mi się, że zbliżam się przynajmniej do odpowiedzi na, na takie pytanie po przeczytaniu e, wielu książek i, i, i zobaczeniu e, wielu filmów. E, otóż Jan Karski e, uważał, że jego misja zakończyła się niepowodzeniem. Tak? On uważał, że rzeczywiście zawiódł, nie doprowadził w żaden sposób do e, zmiany polityki aliantów, nie doprowadził do sytuacji, w której e, alianci wypowiedzieli się wprost o zagładzie Żydów w trakcie drugiej wojny światowej i w związku z tym sam uważał, że no jakby nie ma się czym chwalić, tak? To, to, to nie była, to nie jest rzecz, którą, z której byłby dumny. Dopiero w latach siedemdziesiątych rzeczywiście reżyser francuski Claude Lanzmann zaprosił Jana Karskiego do opowiedzenia swojej historii w jednym z odcinków swojego dokumentalnego filmu Shoah. Film, cały film opowiada o procesie eksterminacji Żydów w trakcie drugiej wojny światowej od początku do, do samego końca. I tam właśnie pojawia się Jan Karski. Cały świat, można powiedzieć, że odkrył właśnie Jana Karskiego dopiero, dopiero po tym filmie i rzeczywiście na niego od, te, od tej pory zaczęły spływać różnego rodzaju splendory i honory, na które niewątpliwie zasługiwał.
Jan Karski został odznaczony Orderem Orła Białego, największym odznaczeniem cywilnym. I jak to się stało, że tak wspaniałe odznaczenie i jego gabinet i te wszystkie pamiątki i ta, te wszystkie wiadomości składające się na niego sprawiają, że tak niewiel, niewielka część społeczeństwa nic o tym człowieku nie wie, o tak wspaniałym człowieku, jakim jest Jan Karski.
Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem. Być może dlatego, że nasze społeczeństwo czyta mało książek, a ogląda za dużo seriali. Yy, natomiast yy, no, naszym zadaniem jest to, żeby tą wiedzę społeczeństwa poszerzyć. Tak? Jest, Karski jest osobą, z której wszyscy możemy być bardzo dumni, która e, jest takim naszym papierkiem lakmusowym, pokazującym rzeczywiście e, to, co najlepsze w Polakach, tak? Czyli właśnie e, ten niezdeformowany fanatyzmem katolicyzm, e, tolerancję wobec innych, te wszystkie wartości, które są wyjątkowo ważne. Karski przez pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt lat właściwie nie odwiedzał Polski, tak? Musimy sobie zdawać sprawę i pamiętać o tym, chociaż e, komunizm w Polsce skończył się dwadzieścia lat temu, że jednak od czterdziestego piątego do roku osiemdziesiątego dziewiątego e, Polska była za żelazną kurtyną. E, ten stosunek Karskiego do komunizmu oczywiście był jednoznaczny, ale mm, on pojawiał się tutaj, e, pojawiał się tutaj w Polsce, jednak nie był postacią powszechnie, e, jakby to powiedzieć, może nie szanowaną, tylko mm, taką, którą rząd polski chciał się chwalić. E, dodatkowo na, na, na jakby podejście do Jana Karskiego, e, polskiego państwa mm, ludowego, czyli P R L-u, na pewno wpływ miał stosunek P R L-u w ogóle do Żydów i do e, Izraela. E, wy najprawdopodobniej tego jeszcze nie wiecie, ale rok sześćdziesiąty ósmy to jest rok potężnej kampanii antysemickiej w Polsce, e, która zmusiła do wyjazdu z Polski e, kilkadziesiąt tysięcy ludzi pochodzenia żydowskiego. Tak? W związku z tym pokazywanie i chwalenie się z drugiej strony kimś, kto ten naród żydowski ratował e, i został na zachodzie, pewnie było ze, ze strony władz komunistycznych e, nie do końca pożądane, w ten sposób powiem. Tak? Natomiast od roku osiemdziesiątego dziewiątego o tej postaci mówiono coraz więcej, coraz więcej e, i mam nadzieję, że ona wryje się jakoś w świadomość e, społeczną rzeczywiście Polaków i, i każdy będzie mógł mm, przynajmniej te dwa słowa e, o Janie Karskim powiedzieć. Ale jest to postać wysokiego formatu intelektualnego. Jest to profesor, był to profesor Georgetown University. W związku z tym można powiedzieć, że ciężko spodziewać się, żeby wszyscy nagle o nim usłyszeli, tak? Na pewno o nim usłyszą osoby, które chcą tego, dążą w jakiś sposób do poszerzenia swojej wiedzy, tak? Są ciekawi, są osobami ciekawymi świata, tak jak wy. Natomiast jeśli komuś nie zależy na zdobywaniu jakiejkolwiek wiedzy, to trudno od niego wymagać, żeby miał coś ciekawego do powiedzenia o Janie Karskim.